Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Kingslayer, witam w kolejnym odcinku Maratonu DBD. Dzisiaj gramy Freddy Kruegerem, będziemy usypiać ludzi, <laughs> haha. Wybrałem do tego senne palety, <laughs> senne palety, Boże, te palety nieprawdziwe. A mam do tego Spirit Fury i Enduring, więc będę miał fajne combo wyprowadzone na surwów. Plus wziąłem sobie The Game. Także myślę, że może być ciekawie, biorąc pod uwagę, że mam ruinę, która może być dobrze schowana. Ale niekoniecznie. Mam nadzieję, że surwy nie wzięły żadnej mapy. Nie wzięli. Bardzo dobrze. Mam także ogromną nadzieję, że nikt nie zdiskonektuje.
To chyba dobrze.
Poprzednia gierka Leatherface'em była ciekawa, bo przez cały mecz praktycznie nie było momentu, żebym kogoś nie gonił. Albo żeby ktoś nie wisiał na haku. Może gierka Freddym też pójdzie dobrze? You never know. A, zapomniałem dodać, tam w tle Benek coś tam godo, ksiądz nasz.
Może to być pierwszy różowy król. No dzień dobry. Tak czekałem, żeby powiedzieć.
Szczęść Boże.
Nie, tak czekałem, żeby powiedzieć taki krok, takie, no dzień dobry. No ostatnio graliśmy w grę.
35.
No ogólnie Sylwek przepierdolił. Znaczy, dobra, ugrał, no fartem ugrał.
A, tak wyszło.
Ogólnie Sylwek generalnie w każdej grze to nie zabija, tylko dobija. Proszę o wyrozumiałość dla tego pana. A łapka w górę to będzie takie podniesienie jego skills w tej grze. Może.
Słyszałem kogoś w szafce.
To wiesz, co masz robić.
Nie, kolego. Nie ma przyjaznego killera. You must die. Przepraszam, przyjacielu. Gdzie mogę Dream Paletę postawić tutaj? O, na przykład tutaj.
Już przyzwany entity. Megon. Come back. Thanks for your help, David. The fuck are you doing, man? Ciekawa gra się robi. Czy typek? Kto mi tam psuje u góry totema? Że się tak zapytam. Mamy dużo sennych palet już postawionych. David, ja cię po prostu chyba wyeliminuję. Bo nie potrzebuję przyjaciół. A, tu zegarek tyka. Dobra, mamy 10 Dream Pallet. Naprawdę. Zniszczyłaś mi mój totem. You want to die. Gratulacje, sfejkowałeś mi paletę.
Głupie surwy. <laughs> Nie ma oślepiania. Dobrze, Dwight. Zostawię cię. Bo widzę, że Meg potrzebuje troszeczkę atencji. Dzięki za walnięcie mi paletą. Ta jest fejkowa. <laughs> O. Jak mnie zbejtowała. O, padłaś pod hakiem akurat. Jak mi przykro. Nie wiem, widzowie, czy wy też, ale ja widzę mało FPS-ów, jak gram Freddym. To jest bardzo niepokojące. Dobrze, pojawię się tu paletę. Do góry pobiegła. Czy ty się wkutasisz na moją fake paletę? Nie, ale dasz się porobić. Na najłatwiejszego dżuka na świecie. Dobra, tu fake palety nie stawiam, bo oni się skapną. Więc nie miałoby to większego sensu. I tepnijmy się tam. Tu ktoś chyba kręcił przed sekundą coś, bo... No i Dwighcik leżysz, przykro mi.
Takie nie fair 4 kile, no bo w zasadzie jeden mi się podkładał. No ale cóż. Co zrobić? Maraton to maraton, tak? Ma być taka gierka, jaka jest. A nie, że będę tryhardował na jakieś super mega, nie wiem. Przegram to przegram. Wygram to wygram. Wykorzystałem mniej więcej potencjał moich perków. Bo użyłem tego całego Spirit Fury. Użyłem Fake Pallet. Enduring się oczywiście przydał. Ruina też przez chwilkę dawała o sobie znać. Niestety została znaleziona. Muszę powiedzieć, że ten Freddy z tymi fejkowymi paletami jest troszeczkę overpowered, moim zdaniem. Tak troszeczkę. Tak troszkę. Także teraz 2 minuty meczu praktycznie to jest tylko chodzenie po genach, bo oczywiście oni... O, słyszę hacza. A to zamkniemy punkty. Cyk.
A da się go potem otworzyć? Bo nie grałem jeszcze. Jak
Nie, kluczem się da tylko.
Aha. To zajebiste.
Także
To patrz, jak dawno, dawno temu nie grałem w DBD, to jeszcze wtedy haczów nie do zamykania.
tylko 20 tysięcy punktów, co prawda za meczyk, ale... No cóż mam powiedzieć, typ po prostu liczył, że jak się nazwie Killer Friend, to ja będę jakiś, nie wiem, przyjazny w stosunku do niego. No tam drugim razem go oszczędziłem już, bo stwierdziłem, że no może skuma i się odczepi, ale jednak nie. No to co, no to trzeba było go zabić, no.
Zimną krwią.
Z zimną krwią. Przykro mi bardzo. A, dajmy te punkty w Legiona? Zobaczymy. Co my tu mamy? O, entliczek, pętliczek. I The Game. I The Game.
Ten the gay.
The Game, który oczywiście sobie wezmę.
A może zamówimy z...
Jak będzie okazja.
Słówko.
Ale na razie coś mamy. No, mów co?
No w sumie. Nie, nie, poczekam to, po nagrywkach, wiesz?
Aha. Dobra. I kolejny w kolejce clown.
Tak a propos. No.
Zostało nam 5 killerów do ogrania, także maraton powoli zbliża się ku końcowi. A przynajmniej jest w dalszej połówce. W każdym razie dzięki za oglądanie, jeżeli się podobało.
Połówce.
Jeżeli tak, standardowo łapeczka w górę, subik, jeżeli jesteście nowi, dzwoneczek, to żeby nie przegapić odcineczków i zachęcam do spojrzenia w opis, gdzie mam podane linki do kanałów moich kolegów, których może albo nie znacie. Także dzięki, do zobaczenia i pa pa!
No to widzisz.